Cześć, z tej strony Tricus! Jest Tricus i witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam jednego z najciekawszych modów, które kiedykolwiek widziałem. Otóż w tym odcinku będziemy mogli sadzić rudy oraz inne tego typu bloki, czyli będziemy mogli na przykład zasadzić diaksy i być dzięki temu nieskończenie bogaci w Minecrafcie. Ale żeby to zrobić, no to musimy mieć kilka bardzo ważnych itemków. Ja tutaj mam rozpiskę craftingów, nie mogę sobie ich brać, co prawda, ale bardzo mi to ułatwia po prostu sprawdzanie, jakich itemów potrzebuję, jak je skraftować i jak to wszystko zrobić, ponieważ ten mod jest dosyć skomplikowany. Ale myślę, że z Waszą pomocą, a konkretnie z pomocą łapek w górę oraz subskrypcji, mi się to uda. Więc w tym momencie, e, ja słuchajcie. Idę sobie, a Ty masz czas, żeby zostawić subskrypcję. Wróciłem! Nie dałem ci dużo czasu, ale mam nadzieję, że udało ci się zostawić suba oraz łapkę, ok? Dobra, więc w tym modzie ogólnie jest coś takiego jak Essence Ore, czyli coś, co daje nam specjalną esencję, dzięki której możemy zamieniać na przykład diamenty w specjalne nasionka diamentów. E, następnie będziemy musieli to włożyć w Essence Infuser, czyli e, coś, co nam daje po prostu tą esencję. I wtedy będziemy mogli to wszystko przemienić, i tak naprawdę lepiej niż to tłumaczyć, jest to po prostu. Pokazać. To, do czego teraz dążymy, to jest właśnie żelazo, więc musimy na samym początku e, po prostu sobie wykopać żelazo, wykopać sobie wszystkie rzeczy. To będzie, myślę, dosyć łatwe, ponieważ jesteśmy już doświadczonymi graczami Minecrafta, prawda? Okej, okay, dzisiaj robimy wszystko na szybkości. Mamy jeden kilof, mamy drugi kilow. Okej, okay, uwaga, uwaga, w tym momencie mamy także trochę żelaza. I trochę węgla. O, zobaczcie, ludzie, znaleźliśmy też teraz kanion, więc jesteśmy tak naprawdę dosyć ustawieni, ponieważ tutaj będzie już naprawdę dużo żelaza oraz innych rzeczy. O, nie, ludzie, szkielet, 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 szkielet. Proszę, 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 proszę. Żebyśmy wygrali. Okej, okay, udało nam się wygrać. Nie mamy jedzenia, nie mamy niczego. E, jestem w jakiejś kopalni, a nie wziąłem sobie nawet żadnego y, wiecie. O Diaksy! O! Dobra, ludzie, powiem wam tak, nie wiem do końca co mam zrobić, więc... Po prostu się teraz wykopię do góry. Dobra, zaczyna się ściemniać, nie popełniajmy ludzie tego samego błędu. E, zdobądźmy sobie wszystko, zdobądźmy sobie jakieś chlebki, zdobądźmy sobie także inne rzeczy. E, w ogóle nie udało mi się wykopać Diaksów, co także jest bardzo, bardzo beznadziejną rzeczą. Okej. Okay. Zjedzmy sobie ziemniaczki może. Poprzetapiajmy sobie ziemniaczki przede wszystkim. Tutaj już powinno nam się trochę żelaza także przytopić, więc... O, dobra, uwaga, zobaczmy. Mamy to. E, I tak, teraz weźmy sobie tutaj ziemniaki, poprzetapiajmy. Weźmy sobie jeszcze więcej tego. Dobra, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Weźmy sobie chlebki, zanim żaden mobek nas nie rozwalił. Te wieśniaki mają łóżka, ludzie. Halo! Czemu on zasadził grzyby w swoim domu? Ludzie, to, to nie jest normalna wioska. Jeżeli wieśniak sadzi grzyby w swoim domu. O, sorry, sorry. To oznacza, że tutaj nie jest normalnie. Naprawdę, tutaj. Absolutnie nie jest normalnie. Oni nie mają łóżek! Oni. Oni są jacyś naprawdę dziwni. Ci wieśniacy mają poważny problem. Dobra, więc idziemy szukać owiec? Idziemy. czekać? Nie wiem. Dobra, ludzie, wiecie co? Po prostu idziemy do kopalni. Teraz wykopiemy diaksy, ale najpierw. Zróbmy sobie może jakiś arm. Dobra, potrzebujemy siekierki, żeby rozwalać wszystkie mobki. I żeby wykopać diaksy, potrzebujemy tego pięknego kilofa. A żeby kopać się trochę jeszcze dalej, potrzebujemy jeszcze innego kilofa nowego. OK, po raz kolejny jesteśmy w tym pięknym miejscu, a jakże? Wykopmy sobie w takim razie pierwsze nasze diamenty. Tyle, że diamenty nawet nie są nam aż tak potrzebne, ludzie, ponieważ mimo że oczywiście jaram się, ponieważ uwielbiam diaksy. E, no to jednak bardziej potrzebna nam jest ta zielona esencja, ponieważ my chcemy ludzie hodować teraz. Hodować wszelkiego rodzaju właśnie sobie rudy, a nie je wydobywać, dlatego że patrzcie, no, kopanie jest takie nudne. Że ja chyba za chwilę zasnę. Ej, zobaczcie, co właśnie znalazłem. To jest porąbane. Mam nadzieję, że będzie tego dużo, a nie tylko, że na przykład jedno, dlatego że potrzebne mi jest tego e, kilka bloczków. Okej, okay, czy jest więcej? Jest tylko jeden. Jest tylko. Nie, dobra, mamy dwa Essence Dust. Nie wiem, ile tego potrzebujemy, ale ja teraz jeszcze tego trochę pozbieram i wtedy się dopiero widzimy, okej? Okay? Ej, właśnie ogarnąłem jedną rzecz: że potrzebujemy dużo więcej diaksów. Na szczęście znalazłem w tym momencie diamenty, ale potrzebujemy dużo więcej diamentów, ponieważ potrzebny nam jest blok diaksów, aby zrobić te specjalne diamentowe nasionka. Więc to po prostu nie będzie łatwe. Mamy 8 diaksów, no jeszcze jednego nam brakuje, ludzie. Co za lipa po prostu. Okej, okay, chyba ogólnie wszystkich bloków, żeby zrobić te e, specjalne rzeczy, no to potrzebujemy cały blok zrobiony z na przykład żelaza i tego typu rzeczy, więc szukamy cały czas. Okej, okay, patrzcie ludzie! Mamy wszystko! Mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Mamy diamenty i tutaj mamy, uwaga, uwaga. Ej, tutaj jest dużo tych esencji. Okej, okay, mam nadzieję, że te esencje nam teraz starczą. Mamy ich 17. E, to są w ogóle. Tak rzadkie bloki jak diaksy, i póki co, chyba występują na tym samym poziomie co diaksy. Jesteśmy teraz na poziomie właśnie 12 na przykład, i tutaj występują te esencje. Eee, o, lapis w sumie, lapis możemy też zebrać właściwie, bo co nam szkodzi. Ej, dobra, w sensie wiecie, chyba wcześniej te esencje były rzadkie, bo po prostu mieliśmy pecha, a w tej jaskini już znaleźliśmy ich dosyć dużo. Więc chyba to jednak nie jest jakiś mega rzadki rzadki bloczek, tylko występuje w wielu miejscach. Przejdźmy się może jeszcze dalej i zobaczmy, czy jeszcze więcej tych esencji tutaj będzie. No niestety tylko żelazo. A tutaj, jak wyjdziemy na górę, czy jeszcze coś znajdziemy, czy też nie? Czy już będzie za wysoko na esencję? Bo tak naprawdę. O, o. Ja... Widziałem Cię. Widziałem Cię. Okej, okay, dobra. To było... to było dobre, to było dobre. Przyznaję, przyznaję. Udało nam się go rozwalić ładnie. Okej, okay, nie ma esencji. Wracamy. Dobra, więc teraz zobaczmy tak naprawdę, czy mamy wystarczająco tych wszystkich itemków. Okej, okay, najedzmy się może najpierw. I spróbujmy zrobić wszystko, co jest nam potrzebne. Mm, tylko że potrzebujemy chyba jedną szybę z tego, co widziałem, więc pójdźmy sobie jeszcze po jeden tylko i wyłącznie bloczek piasku. Dlatego, że tyle nam wystarczy jak najbardziej. I, i, i zacznijmy w końcu prawdziwą grę, ludzie, dlatego że w końcu możemy zacząć naszą hodowlę różnego rodzaju epickich itemków. Dobra, 37 żelaza, mam nadzieję, że to wystarczy. Eee, potrzebne nam były tak, dwa wiaderka, tego jestem prawie że pewien, więc to już zrobię sobie. Dwa wiaderka, to i to... O nie! O nie, przecież nam jest potrzebne więcej piasku. Myślałem, że to bloczek, a to jest jednak szyba, więc szybę się robi z sześciu aż piasku, więc jeszcze dwa. Ok, więc teraz róbmy sobie w takim razie nasz specjalny przyrząd. Dobra, to się robiło tak, tak, tak i tak. Najgorsze jest to, że jeszcze nie wiem do końca jak to dokładnie wszystko działa, więc nie wiem czy mam wystarczającą liczbę itemów. I tak dalej. Ok, jeszcze jedno wiaderko i się robi tak ten drugi itemek. Zapamiętam myślę, zapamiętam dobra, mamy obydwa z tych itemków i co my teraz mamy z nimi najlepszego zrobić właściwie? Postawmy je tutaj może. ok, czyli tutaj się robi sitsy, a tutaj się robi coś innego coś innego. Z tego co rozumiem, to potrzebujemy teraz wiaderek. O, myślałem, że to gracz! Ale mnie przestraszyłeś, kolego. Dobra, potrzebujemy dwóch wiaderek z wodą. Mamy tutaj na szczęście źródełko. Dobra, czyli. Czy chcecie mi powiedzieć, że teraz to się robi tak, i to się teraz zamieni. Nie rozumiem tego do końca. Muszę przyznać, że nie do końca tego rozumiem, ale za chwilę to ogarniemy. I dobra, zobaczcie. To wychodzi, to wychodzi. Mamy teraz te specjalne kubły, które zabierają e, tą oto zieloną esencję. I możemy coś z nimi robić. Tylko, że pytanie brzmi, co. Zdaje mi się, że... Okej, okay, teraz chyba potrzebne nam są zwykłe sitsy, bo widziałem to w internecie, dlatego że w międzyczasie sobie obczaiłem troszkę działanie, żeby nie robić wszystkiego na ślepo. Dorobiłem trochę itemków i tego typu rzeczy, więc ee, myślę, że powinno nam wszystko zadziałać. Ok, zróbmy w takim razie bloczek diamentu teraz, bo bloczek diamentu nam się zdecydowanie tutaj przyda. I proszę, żeby to teraz zadziałało. Żeby to teraz zadziałało, ludzie nie chcą stracić diaksów, okej? Okay? Okej? Okay? Diamond seeds! Mamy to, ludzie! Możemy zasadzić diaksy! Ciekawe, czy bone na to działa. A ja mam kości trochę nawet, bo biłem się ze szkieletami przecież. Okej, okay. tutaj jest to, tutaj jest to. Przydałoby nam się... W sensie, dużo wiaderek do tego na pewno idzie, tego jestem akurat pewien. E, chociaż chwila, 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 chwila. O nie, nie mam żelaza. Dobra, czekajcie, muszę wziąć sobie trochę żelaza. Dobra, mamy to, mamy to, chyba teraz będziemy mieli nieskończoność żelaza tak naprawdę. Dziwne, że najpierw nie zrobiłem żelaza, e, jakiegoś, wiecie, jakiegoś m, węgla i tego typu rzeczy. Tylko od razu się rzuciłem, wiecie, na, tak naprawdę na diamenty. Ale z drugiej strony, kto ogląda mój kanał, ten chyba się nie dziwi, bo każdy wie, jakim jestem miłośnikiem diaksów, i jak zawsze mam dużo diaksów na każdym świecie. Tak, wy mnie już znacie, widzowie. Ok, a teraz bijamy z powrotem i robimy sobie nieskończoność wszystkiego. Dobra, w międzyczasie zróbmy sobie blok w takim razie koła. Yy, ok, mamy to, mamy to. Teraz potrzebny nam jest ten szlam tutaj. Potrzebne nam jest to i to się teraz zamienia. Tutaj w międzyczasie... Nie, Je, nie, jeszcze się to jednak nie przetopiło. Jeszcze dwa nam są potrzebne. Okej, okay. mamy to. Mamy też coal seeds, to jest mega fajne. Ej, zobaczcie, zostały nam dwa diamenty, a chyba wiecie, co oznaczają dwa diamenty, prawda? Oznaczają diamentową motykę, najbardziej bezużyteczny przedmiot w grze, który oczywiście ja muszę mieć. <laughs> co ja robię ze swoim życiem, ludzie? Czemu ja zrobiłem diamentową motykę? Dobra, i teraz, aha, brak, brakuje nam trochę tej mazi, więc weźmy to, teraz wsadzamy to tutaj. Teraz zamieni nam się blok Irona w taki oto Iron Seeds. I dobra, zaczynamy od początku w takim razie. Zaczynamy od początku. Najpierw wsadzimy to, teraz wsadzimy to, a teraz na samym końcu sadzimy także i to. I pytanie brzmi, działa. Ale tak jakoś słabo działa. Ej, nie mówcie mi, że to musi rosnąć przy specjalnym jeziorku, które jest zrobione z tego zielonego czegoś. Czy to jest możliwe w ogóle, ludzie? W sensie. Bo zdaje się jakoś prawdopodobne, dosyć szczerze mówiąc. A może muszę to wrzucić jakoś tu. Albo dać to tu. Nie. Nic się nie dzieje. Dobra, czy da się to rozlać? Uwaga. Ej, da się to rozlać. To jest jeszcze bardziej prawdopodobne w tym momencie, że będzie się dało zrobić. To tylko jeżeli będzie to rosło przy tej dziwnej mazi Czy to jest specjalny nawóz? Czy da się z tego zrobić nieskończone źródełko? Ludzie, tutaj jest tyle pytań, a tak mało odpowiedzi zarazem Okej, okay, uwaga Dobra, nie działa jeziorko, ale patrzcie, działa to Przecież to wyrosło normalnie to, A to są diamenty, to jest diamentowe Ale epicko czy ja to popsułem? Nie, nie popsułem. Okej, okay, tutaj to wstawmy, tutaj to wstawmy. I teraz powinny rosnąć te obok. Ej, patrzcie, co tutaj się stało w tym momencie! To rozkwitło, ale o co chodzi właściwie? O co właściwie chodzi w sensie? Powiedzcie mi, jak to teraz zebrać? Co ja mam z tym zrobić? Czy ja mam to rozwalić? Czy ja mam. to uderzyć jakoś? Czy. czy co? Czy ja mam to zaorać tutaj ziemię obok? I to się wtedy rozmnoży? Jak ja mam to zebrać, ludzie? Dobra, ludzie, już to w miarę ogarnąłem. Zobaczcie. Możemy rozwalić teraz to. Wypada nam sicy, wypadają nam sicy i tutaj wypadają nam e, diamond shardy specjalne. Ja zwiększyłem bardzo sobie tick speeda teraz. Zobaczmy, jak to w takim razie wygląda i e, jak można to szybko tak naprawdę robić. Ok, okej, okay, okej. Okay. Dawaj, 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 dawaj jeszcze trochę. Teraz to zbieramy po raz kolejny, zasadzamy z powrotem i uwaga, uwaga, zobaczmy teraz na to. Teraz z tych oto szarców, tak jak robimy normalnie bloki, tak teraz robimy sobie na przykład diamenty, więc możemy być bogaci, ale tak naprawdę dużo szybsze by było to, gdybyśmy mieli bardzo, ale to bardzo dużo dokładnie takich właśnie. Roślinek, a nie jest to niestety do końca możliwe, dlatego że e, musielibyśmy grać przez wiele godzin. Więc słuchajcie, mm, teraz po prostu zobaczmy, jakby to wyglądało, jakbyśmy wzięli sobie game moda. Weźmy sobie teraz, ok, weźmy sobie to i zasadźmy tego teraz bardzo dużo, słuchajcie. I zobaczmy sobie także całą resztę tych właśnie rzeczy, które daje nam ten mod. Ok, mamy jeszcze Obsidian Seeds, ok. E, wpiszmy sobie Seeds w takim razie. Tak, weźmy sobie Obsidian Seeds, Emerald Seeds jeszcze nie mieliśmy, Lapis mogliśmy zrobić, ale nie zrobiliśmy, Gold Seeds, ok. E, jedyny minus, tak naprawdę, który widzę w tym momencie tego moda, e, to jest to, że nie możemy zbytnio sobie zrobić właśnie e, takiej hodowli, która by była nieskończona. Tylko zobaczcie, m, zawsze jak zniszczymy sobie właśnie taki. M, takie coś. Ej, ładne są te kwiatki, tak w ogóle. Okej, okay. weźmy sobie teraz game moda 0, żebyśmy mogli to normalnie niszczyć. Okej, okay, ten chyba w ogóle dłu dużo dłużej rośnie. Obsydian, ale w sumie nic dziwnego, dlatego że obsydian, no to jest dosyć taka. Nie wiem, no kojarzy się z tym, że się go długo wydobywa, więc pe też pewnie dlatego długo dosyć rośnie. Ok, zobaczcie. Zawsze jak niszczymy, to wypada nam tylko jedno nasionko i jeden szarc. To jest w tym według mnie, no, takie. Coś się stało z myszką. Ok, to jest według mnie nie najfajniejsze, dlatego że fajnie by było, gdybyśmy muś, mogli bez chodzenia e, żadnego po diaksy od razu zrobić sobie dużo tych właśnie nasionek. Jedyny sposób jest taki, tak naprawdę, że właśnie wydobywamy dużo tych szarców, robimy sobie z nich diaksy i potem cały czas robimy bloki diaksów z których robimy cały czas kolejne. E, takie, właśnie, takie właśnie nasionka i roślinki, ale to nie jest także aż tak łatwe, dlatego że musimy bardzo dużo czekać, aż to wyrośnie. E, następnie to wszystko odsadzać, i jedynym plusem jest tak naprawdę to, że zamiast kopania możemy, wiecie po prostu sobie to wyrastać no a każdy chyba wie, że kopanie jest akurat dosyć taką nudną rzeczą w Minecrafcie, e, więc i tak i tak uważam, że jest to ciekawsze niż normalnie gdybyśmy mieli cały czas chodzić sobie wiecie e, po tych kopalniach i wydobywać rzeczy, no sam w sobie mod jest epicki ponieważ mamy e, cały system przytapiania tych rzeczy, jeszcze mamy w ogóle coś takiego essence block i ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz jeżeli chodzi o eksperymenty właśnie na tym wszystkim Czyli, jeżeli wsadzimy tutaj Essence Bloka, tutaj weźmiemy sobie. Wzięliśmy sobie to, i niestety Essence Blok nie zamienia się w, w nasionka esencji. Tak mi się zdawało, bo nie było tego na rozpisce. No, ale warto jest, wiecie, spróbować po prostu. Czy da się to zrobić? Mam nadzieję, że podobał Wam się ten mod. Napiszcie mi, co myślicie: czy wolicie kopanie, czy wolicie hodowanie ród i po prostu bardziej zabawę w ogródku. I zbieranie to tak naprawdę grindowanie tego, żeby mieć ich jak najwięcej, i potem cały czas zbieranie, zasadzanie z powrotem i tak dalej. No, może jakby zrobić z tego automatyczną farmę to by było lepsze. A teraz zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i to było na tyle. Na razie. Trz.